Cześć, witam Cię. Krzysztof Adach z tej strony. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć w moim filmiku, dlaczego robię to, co robię. Czyli dlaczego uczę się pracować w internecie, dlaczego przechodzę kurs w tej chwili Professional Internet Marketer i dlaczego inwestuję pieniądze. Są główne trzy powody. Pierwszy powód to jest taki, że nie chcę czekać do wieku emerytalnego, aż będę miał czas. Bo to, że będę miał czas, jak dożyję tego wieku emerytalnego, to wiem, ale czy będę miał pieniądze, w to wątpię. Mój wiek emerytalny już jest podniesiony, sześćdziesiąt siedem lat, także nawet jeżeli tego wieku emerytalnego człowiek dożyje, to nie wiadomo, po pierwsze, czy będzie zdrowy, po drugie, czy będzie miał pieniądze. Prawdopodobnie z emerytury państwowej absolutnie. I po trzecie, czy będzie miał chęć i ochotę na to, żeby żyć. E, aczkolwiek mówią, że to wszystko zależne od człowieka. Ale po to właśnie to robię w internecie. Y, y, zaczynam pracę i uczę się, aby móc jeszcze teraz właśnie, kiedy jestem y, w miarę, w pełni sił, zdrowy, korzystać z życia. I mam pytanie do ciebie tutaj, do, szczególnie do młodych ludzi. Czy podoba ci się perspektywa pracy trzydziesto-czterdziestoletniej? No, raczej uważam, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć odpowie, że nie. Chyba że ktoś ma tak rewelacyjną pracę, że odpoczywa przy niej, czasami się tak zdarza. Ja uczę się tego zawodu dlatego, że myślę, że to jest zawód przyszłościowy, że internet daje nam dzisiaj wiele, wiele możliwości i powinieneś skorzystać z tego. Oczywiście zawsze będziesz miał wątpliwości, czy się uda, zawsze będziesz miał wątpliwości, czy dasz radę. I takich pytań zadaje sobie ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi. Ale jeżeli nie otworzysz tej kurtyny, nie rozsuniesz ją, nie zaczniesz, to po prostu nie będziesz wiedział. Zapraszam Cię także również do programu, w którym inwestuję pieniądze, MyAdvertisingPays. Dlaczego? Dlatego, że okazuje się, że z moich obserwacji wynika, że jest to najbardziej stabilny program w tej chwili. Pomimo tego, że MyAdvertisingPays przeszedł na MyAdvertisingPays dwa zero, e, utrzymuje się, wypłaca pieniądze, są naliczenia, także myślę, że tutaj po prostu tak jak Mike Dees, właściciel programu, powiedział, e, ten program jest po to, aby istniał na lata, po to, aby uczynić ludzi wolnych. I to motto widzę, że przyświeca bardzo mocno właścicielowi MyAdvertisingPays i to realizuje. Cieszę się niezmiernie, ponieważ w niedzielę powracamy do webinarów, czyli czekaliśmy na pewne informacje związane z nowościami w MyAdvertisingPays dwa zero. Cieszę się, ponieważ już w niedzielę lider na, na Polskę, na Grecję, Krystian Burdzy, poprowadzi o godzinie dwudziestej pierwszej webinar, w którym powie o nowościach. Myślę, że Krystian powie tutaj dużo o nowościach w firmie.
I jeżeli nie wiesz, co to jest MyAdvertisingPays, a chcesz oprzeć swój biznes o stabilną firmę, to zapraszam Cię, bo być może słyszałeś różne rzeczy na temat MyAdvertisingPays, a nie słyszałeś tego, co potrzeba. Więc jeżeli po webinarze uznasz, że to jest to właśnie, co szukasz, napisz do mnie, pomogę Ci, czy ewentualnie odpowiem na pytania, jeżeli będziesz miał jeszcze dodatkowe. To na dzisiaj tyle, moi kochani. Jeszcze raz apeluję, może nie tyle apeluję, co mówię o tym, że macie możliwość naprawdę dzisiaj zabezpieczenia siebie i rodziny i zrobienia naprawdę dobrych pieniędzy w internecie, obojętnie co będziecie robić. Ale trzeba to zrobić profesjonalnie, a żeby zrobić profesjonalnie, trzeba się uczyć. Życzę miłego popołudnia, cześć, na razie.